Cześć! Nie widzieliśmy się 2 miesiące, ale dzisiaj wracamy. Mamy dla Was nowość, a mianowicie film jak przygotować koktajle na Halloween, tak aby zaskoczyć Waszych gości. Stworzyliśmy trochę kreatywny odcinek, może nie do końca na klasycznych propozycjach, ale myślę, że jeśli chcecie zrobić drinki, które będą trochę straszne, trochę śmieszne, to myślę, że to odcinek jak najbardziej dla Was. Zapraszam do oglądania. Witam Was serdecznie w specjalnym odcinku halloweenowym. Dla tych z Was, którzy zastanawiali się, dlaczego przez tyle czasu nie było żadnego filmiku, to już Wam odpowiem. Mieliśmy bardzo dużo pracy w związku z naszą barmańską działalnością zawodową. No i też cała nasza ekipa przy tym pracowała, zarówno scenarzysta. Co by tutaj wymyślić za odcinek? Skąd w ogóle brać wenę? Na przykład taki Van Gogh. Skąd brał wenę? Był Holendrem. Holandia? Oj, nie, w końcu jestem w pracy. Bardziej po polsku pomyślmy. Skąd taki Wyspiański brał pomysł? Albo awangarda krakowska? Absynt? Tak, absynt. Nasz montażysta. Czas się zainspirować. I też nasz sponsor. Dzień dobry, szefie. Zapraszam tutaj, zapraszam. Usiądziemy, obgadamy sobie scenariusz i w sumie miałbym jeszcze jedną kwestię. Konkretnie co chciałeś, nie mam czasu na czytanie scenariuszy. Powiem krótko. Kończy nam się budżet i przydałoby się wsparcie na następne odcinki. Co? Przypomnę Ci, co było w maju. W maju była mowa: szefunciu, parę tysięcy na sprzęt, ja tutaj wszystko znam, ogarnę, tylko na składniki i na sprzęt potrzebuję 10 filmików i będzie 1000 subów, obiecuję, wszystko tutaj damy radę. I co? 10 filmów nakręcone? Ledwo 200 subów, nawet nie 200.
Tak się umawialiśmy? Bo szef nic nie dał na promocję. Nic nie dał na promocję? A była na początku mowa o jakichś promocjach? Czy tylko nie, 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 ja tutaj promocji nie potrzebuję, bo dobre tytuły napiszę, miniaturki dam, dobry content się sam obroni. Tak było gadane? Przypomnij sobie. Ale pierwszy odcinek ma prawie 5000 wyświetleń. Ta, pierwszy odcinek ma 5000 wyświetleń, bo ci się przyfarciło. Dźwięk tylko na jeden kanał, więcej stoisz i się jąkasz niż opowiadasz, w ogóle to nie jest ciekawe. Chwytliwy tytuł, złapałeś ludzi, parę łapek w górę i co? Musisz bardziej z życiem do tych ludzi mówić, że mają kliknąć tą subskrypcję, żeby oni czuli, że coś ich omija, gdy tego nie zrobią. A ty tak stoisz i gadasz. Możesz być jak Tommy Lee Jones w Ściganym. Musisz być pełen życia, werwy. Kliknij ten pierdolony dzwoneczek. Tak powinieneś mówić. Może nie tak, ale w tym kierunku powinieneś iść jak Tommy Lee Jones w Ściganym. Inaczej nie zarobisz na swój ZUS. Sponsorze kochany, daj mi szansę. Teraz jeszcze bardziej się przyłożę do następnych odcinków. Będzie, naprawdę będzie tylko coraz lepiej. Jak już zaczęliśmy, to było najgorsze. Najpierw ogarnij swoją ekipę. Scenarzysta chodzi jak naćpany. Montażysta co? Więcej czasu chyba w LoLu spędza niż na montowaniu całych tych filmików. Możemy umówić się tak, że dam Ci połowę tego, co ostatnio, a spodziewam się co najmniej 4 razy lepszych rezultatów. 20 odcinków, 1000 subów, tak jak się umawialiśmy, miało być do 10. To jest moja ostateczna propozycja. Następny odcinek będzie o drinkach na Halloween. Na pewno będzie szef zadowolony. Dziękuję. Także jak sami widzieliście, bardzo grzecznie proszę, to nie jest obowiązkowe, ale gdyby komuś z Was się zachciało nacisnąć tam poniżej ten przycisk subskrybuj, będę bardzo wdzięczny. Przede wszystkim dzisiejsze drinki będą wyróżniały się wyglądem. Zaczniemy od koktajlu Blue Lagoon w wersji halloweenowej. Gadżeciarski koktajl dzisiaj będzie wyróżniał się takimi oto oczami. Mam nadzieję, że fajnie wyjdą i będą się komponowały dość strasznie, będą wywoływały grozę. Co nam będzie potrzebne do przygotowania koktajlu? Zaczniemy od kruszonego lodu. Serwetka halloweenowa w pająki. Jak będziecie otwierać te oczy, one są tak tutaj obudowane, to wystarczy zdjąć, a pod spodem, pod plastikowym opakowaniem jest taka żelka przypominająca i konsystencją chyba, i wyglądem takie fajne oczko. Także zanim nam się lód roztopi, przygotowujemy nasz koktajl. Będziemy potrzebowali 40 ml wódki, 20 ml soku z cytryny, Dolejemy sobie troszkę Sprite'a, 7-Upa, co tam macie pod ręką. O. I teraz myślę, że już jest najlepszy moment, żeby zaaplikować oczęta. Ale się przylepiło. O, to chyba nie będzie takie proste. Troszeczkę muszę zobaczyć z tej strony, żeby to ładnie poprawić. Już jest uśmiechnięta buźka. Teraz taki nam został grande finale, brawo maestro. Uzupełniamy jeszcze odrobinką Sprite'a czy tam 7-Upa, wodą gazowaną. Co sobie wybierzecie. I na taki top dla zabarwienia, żeby miało to taki fajny wizualny efekt. Ja użyję syropu, możecie użyć likieru Blue Curaçao. Wy teraz jesteście w tej uprzywilejowanej pozycji, że widzicie więcej niż ja. Ja mam tylko nadzieję, że wyszło spoko. No, myślę, że śmiertelnie nikogo nie przerazicie, ale teraz, żeby słomki nie zepsuły. Nie zepsuły. Ja jeszcze można troszeczkę, wiadomo, poprawić te oczy, żeby lepiej wyglądało, ale myślę, że sama idea jest ciekawa. Kto pił taki koktajl, niech napisze w komentarzu wcześniej. Myślę, że te żelki też będą fajnie zmieniały smak tego drinka. Aż tak smaku nie zmieniają, ale myślę, że z upływem czasu, gdy będą oddawały swój smak w alkoholu, to będą go delikatnie zmieniały, a na końcu co? Są jeszcze fajne żelki do skonsumowania, prawda? Kilka fotek dla naszego Blue Lagoon. Lecimy dalej.
Niebieskiego stwora mamy już za sobą, a teraz przygotuję dla Was trzy wariacje różnych sunrise'ów. Nazwę je Mundo Sunrise. A kto to jest Mundo, to pewnie wiedzą ci z Was, którzy trochę się w życiu nabiegali po lasach Summoner's Rift. No to co, lecimy z tym tematem. Troszeczkę te koktajle będą się różniły stopniem grozy od poprzedniej propozycji. Najpierw do przygotowania tego koktajlu zacznę od uzupełnienia najważniejszego gadżetu. Jest to zwykła taka strzykawka z apteki 10 ml. Mam takie 3. Bierzemy sobie grenadynę, syrop truskawkowy, syrop malinowy, to czym akurat dysponujecie pod ręką, żeby sobie ładnie nabrać do tych strzykawek. Ja sobie akurat użyję jiggera, żebym miał z czego, że tak powiem, pobrać. To będzie taka nasza trochę sztuczna krew. No i teraz, mimo że syropik gęsty, o, trzeba uważać, żeby nie nabrać powietrza. Dobra. Tak, 3 razy. Teraz hokus pokus, niech zadzieją się czary. Czary wyglądają tak. 60 ml Malibu, 40 ml tequili, a tutaj użyjemy 40 ml białego rumu. To będzie, tak powiem, podstawa naszych sunrise'ów. Następnie uzupełniamy je lodem. Gdy już mamy porządeczek, potrzebujemy sok pomarańczowy. Wlewamy go do każdego z tych koktajli. Tak uzupełniamy je prawie do pełna. Teraz pozwolimy zadziać się magii. Mam nadzieję, robię to pierwszy raz. Wsadzamy strzykawkę i na oczach gości możemy powiedzieć, że to jest krwisty koktajl. I sami sobie, że tak powiem, możemy dozować, jak ma być słodki, ponieważ ta grenadyna dosładza ten koktajl. Możemy sobie ją tutaj o tak wstawić. Dla tych z Was, którzy się jeszcze na dodatek boją zastrzyków, to już myślę w ogóle, chociaż nie ma igły, to może pod tym względem łatwiej.
Możemy też zostawić pełną strzykawkę, żeby nasi goście, znajomi sami mieli tę przyjemność, żeby sobie ją zaaplikować. Jeśli podoba Wam się taka propozycja, jest mega łatwa w przygotowaniu, myślę, że atrakcyjna. Ja się jeszcze z czymś takim nigdzie na żywo nie spotkałem, także możecie sobie przetestować. Chwila, moment, a koktajle myślę, że w sam raz na Halloween. A teraz ostatnia propozycja dzisiejszego odcinka. Ponoć jeśli człowiek za dużo wypije, to może dostać małpiego rozumu, ale dzisiaj nie o małpim rozumie, a o małpim mózgu. Co nam będzie potrzebne do zrobienia małpiego mózgu? Będzie potrzebny na przykład Archers. Jest to likier brzoskwiniowy. Jeśli czegoś takiego we własnym domu nie macie, możecie użyć wódki z syropem cukrowym w proporcji 1 do 1. Lejemy sobie po ściance tego Archersa tak prawie że 3/4. Teraz dajemy troszeczkę Irish Creamu. Ja mam akurat Baileysa. Też lejemy po ściance, jeśli nie macie takiego nalewaka. Jeśli nie macie nalewaka, możecie nalać łyżką. No i teraz na końcówkę wlewamy grenadynę. Jak widzicie, bardzo szybko, bardzo prosto. Czy tak wygląda małpi mózg? Nie wiem, bo nigdy trepanacji czaszki nie robiłem <laughs> małpie ani nikomu innemu. Aczkolwiek no, jest to taki szocik o wyglądzie nieco odrażającym w sam raz. Myślę, że do atmosfery Halloween, jeśli nawet się nie przebieracie, tylko chcecie w ten sposób sobie zrobić dzień grozy, to jak najbardziej spoko. Ja niestety dzisiaj nie będę próbował, nie że się boję, tylko czeka jeszcze mnie jazda autem. Nawet mała ilość alkoholu i prowadzenie samochodu nie idą w parze, ale na pewno nie pójdzie ten szocik do zlewu, tylko na spokojnie, jak sobie wrócę, nie omieszkam się go spróbować. Co ważne przy tworzeniu szotów, dobrze jest sobie schłodzić alkohole i nawet kieliszek, ponieważ nie mamy tutaj lodu, a jak wiadomo Szoty zimne lepiej wchodzą. Życzę Wam udanego weekendu. Wracamy ponownie z filmami. Jeśli się za nami bardzo, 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 bardzo mocno stęskniliście, to wbijajcie na nasz fanpage. Tutaj możecie zobaczyć mniej więcej, jak to wygląda. Przez ostatnie 2 miesiące, gdy tutaj nie pojawiały się filmy, tam co tydzień był vlog z naszej pracy na weselach. Można zobaczyć tam, jak pracuję na weselach jako barman, czym to się różni od tych domowych drinków. Także będzie mi bardzo miło, jeśli odwiedzicie nas również tam. Tymczasem życzę spokojnego wieczoru, udanego weekendu. Do zobaczenia. Hej! Nadzienie w środku. Te żelki są obłędne.